To był z pozoru zwyczajny piątek. Mój mąż wyjechał w podróż służbową, a mój pasierb zaprosił kolegę, żeby spędził u nas noc. Sama to zaproponowałam. Myślałam, że będzie spokojnie. Pograją w gry, trochę nabałaganią, a ja odpocznę w swoim pokoju. Ale w miarę jak mijały godziny, zaczęło ogarniać mnie dziwne uczucie. Najpierw niewytłumaczony niepokój, potem dźwięki z salonu, przytłumione śmiechy, rozmowy, które wydawały się nieść w sobie coś więcej niż zwykłe słowa. Powinnam była zostać w pokoju, ale nie zostałam. Wyszłam z pokoju po raz pierwszy z powodu hałasu dobiegającego z kuchni. Było już po północy. Usłyszałam brzęk szklanki, może lodu, a potem szeptane głosy. Oni nadal nie spali. Rozmawiali cicho, ale z intensywnością, której się nie spodziewałam. Ich głosy miały jakiś ciężar, coś ukrytego między słowami. Zatrzymałam się w cieniu korytarza. Nie widzieli mnie. Patrzyłam na nich z oddali, ukryta w półmroku. Przyjaciel mojego pasierba siedział bokiem do mnie. Miał postawę dorosłego mężczyzny, pewną siebie, ale nie arogancką. Jego spojrzenie było przenikliwe, spokojne, jakby niczego się nie bał. Zupełnie inne niż to, czego oczekiwałam po chłopaku w jego wieku. W jego oczach było coś więcej. Zainteresowanie, uważność, nie umiałam tego nazwać. Wróciłam do pokoju, próbując się uspokoić. Powtarzałam sobie, że nie dzieje się nic niezwykłego, ale ciało nie słuchało rozumu. Serce biło zbyt szybko, a powieki nie chciały się zamknąć. Przewracałam się z boku na bok, jakby podświadomie coś mnie tam ciągnęło, coś niewyjaśnionego. Za drugim razem wyszłam bez powodu. A może powód był, tylko go sobie nie przyznałam. Tym razem w salonie było cicho. Mój pasierb spał, przykryty kocem z głową opartą o poduszkę. Ale jego przyjaciel był nadal przytomny. Siedział sam, wpatrzony w ekran, ale zgaszony obraz zdradzał, że nie oglądał już niczego. Myślał. Czekał. Nie wiem. Spojrzał na mnie, gdy weszłam do pomieszczenia. Jego wzrok nie był nachalny, ale uważny. Delikatnie skinął głową i uśmiechnął się ledwo zauważalnie. Odpowiedziałam tym samym. Usiadłam na fotelu obok niby przypadkiem. Początkowo rozmawialiśmy o niczym. O filmie, który wcześniej oglądali, o tym, że kawa była za mocna, ale potem rozmowa zmieniła ton. Zaczął mówić o rzeczach, które zazwyczaj nie padają między obcymi. O samotności, o ludziach, którzy noszą maski, bo boją się, że prawda ich odsłoni. O tym, jak często nie zauważamy siebie nawzajem, nawet jeśli dzielimy to samo mieszkanie, ten sam stół, ten sam czas. I choć te słowa wypowiadał on, czułam, jakby mówił o mnie. Patrzył na mnie tak, jakby znał moje sekrety, moje lęki, moje myśli, które chowałam nawet przed sobą.
Północ minęła już dawno. Zegar tykał gdzieś w tle, ale czas stracił znaczenie. Jego głos był miękki, ciepły, ale przenikał mnie do środka. Zadawał pytania, które trafiały dokładnie tam, gdzie nie chciałam zaglądać. A ja? Odpowiadałam. Bez barier, bez udawania. Mówiłam o rzeczach, których nie powiedziałam nikomu od lat. On słuchał, naprawdę słuchał. I wtedy poczułam coś, co dawno we mnie zgasło. Obecność. Pomiędzy słowami zaczęła rodzić się cisza, ale nie taka niezręczna. To była cisza gęsta od napięcia. Oczy mówiły więcej niż usta. Gesty stawały się bardziej powolne, uważne. Czułam, jak serce bije mi szybciej, jak skóra reaguje na każdy ruch, jak powietrze w pokoju staje się cięższe. Czy on czuł to samo? Wydawało mi się, że tak. Ale nikt nie zrobił pierwszego kroku. Przynajmniej nie wtedy. Wszystko we mnie krzyczało, że to niewłaściwe. Ale równocześnie, że to prawdziwe. Było we mnie coś, co chciało się wyrwać na wolność. Nie był to kaprys, nie była to chwilowa fantazja. To była potrzeba bliskości, zrozumienia, uwagi. Potrzeba, której nie doświadczałam od tak dawna, że zapomniałam, jak bardzo jej pragnę. W pewnym momencie milknęliśmy. On tylko patrzył na mnie, a ja nie odwróciłam wzroku. Czasami jedno spojrzenie wystarczy, by przekroczyć granicę. I wtedy zrozumiałam. To już się zaczęło. Coś we mnie się poddało. Opór zniknął. Nie było już miejsca na analizę, na moralność, na konsekwencje. Był tylko impuls, wewnętrzne drżenie i to, czego tak długo w sobie tłumiłam. Po prostu wyszło na powierzchnię. Tej nocy nie stało się nic, co można by opisać jednym zdaniem, ale wydarzyło się wszystko, co mogło mnie obudzić. Na nowo. Jakby ktoś otworzył drzwi do pokoju, w którym przez lata siedziałam w ciemności. Zegar w kuchni wskazywał 3:14. Cisza w domu była niemal absolutna. Nawet lodówka zdawała się brzmieć zbyt głośno. Siedzieliśmy blisko siebie, ale wciąż osobno. Niby nic się nie wydarzyło. A jednak czułam, że wydarzyło się wszystko. Nie dotykaliśmy się. Nie padły żadne konkretne słowa. A jednak atmosfera między nami była gęsta, niemal namacalna. Jakby każda sekunda była napięta do granic możliwości, gotowa pęknąć przy najmniejszym ruchu. Patrzył na mnie spokojnie, bez nachalności, ale jego oczy mówiły więcej niż jakiekolwiek zdanie. Było w nich pytanie. Odpowiedź znałam tylko ja. I wtedy zrozumiałam. To nie była kwestia czy. To była kwestia kiedy.
Wszystko prowadziło do tego momentu, nieplanowanego, niechcianego, a jednak nieuniknionego. Poczułam, jak moje serce przyspiesza, jak skóra reaguje na każdy jego ruch, na każde westchnienie. Nie wiem, kto pierwszy się zbliżył. Może to było jednoczesne, naturalne, jak oddech. Nie było w tym pośpiechu, nie było chaosu, tylko cisza i ciepło. I to dziwne uczucie, że robię coś, co miało się wydarzyć dużo wcześniej, ale z jakiegoś powodu los zatrzymał to aż do tej nocy. Dotyk był delikatny, ostrożny, jakby każde muśnięcie dłoni pytało o zgodę. Ale ja się już nie wahałam. Wszystko we mnie krzyczało, że to właściwe, że chcę tego, że potrzebuję. Zamknęłam oczy. Nie dlatego, że się wstydziłam, wręcz przeciwnie, żeby móc bardziej poczuć, jakby zmysły ostrzyły się, kiedy widzenie znikało. Każdy szept, każdy gest, każde przesunięcie dłoni po mojej skórze wywoływało falę emocji, które trudno było kontrolować. Czułam się wolna. Czułam się prawdziwa. W mojej głowie pojawiały się pytania. Czy powinnam? Czy nie przekraczam granicy, której nie da się już cofnąć? Ale wtedy on chwycił moją dłoń, mocno, ale z szacunkiem. Jakby wiedział, że zawieszam się między decyzją a obawą. I to wystarczyło. Odpowiedziałam uściskiem, cicho, bez słów. To nie była decyzja podjęta z głowy. To było coś, co wypłynęło z bardzo głębokiego miejsca, z potrzeby bycia widzianą. Z tęsknoty za kimś, kto nie tylko patrzy, ale widzi, kto nie tylko słucha, ale rozumie. On był tą osobą, przynajmniej w tej chwili. Nie wiem, jak długo to trwało. Minuty, może godziny. Czas przestał istnieć. Czułam się tak, jakbym przekroczyła niewidzialny próg, ze starego życia w coś zupełnie nowego. Może niebezpiecznego, ale też nieuniknionego. Po raz pierwszy od bardzo dawna byłam po prostu sobą, bez masek, bez pozorów, bez obowiązku tłumaczenia się komukolwiek. Gdy wszystko się skończyło, siedzieliśmy w ciszy. On wpatrzony w podłogę, ja w moje dłonie. Żadne z nas nie mówiło, bo nie trzeba było nic mówić. Słowa w takim momencie tylko burzyłyby coś kruchego, co właśnie się wydarzyło. Nie zapytał, na co teraz? Ja też nie pytałam. Oboje wiedzieliśmy, że coś się zmieniło. Głęboko, na poziomie, którego nie da się cofnąć ani naprawić zwykłym przepraszam. Spojrzał na mnie jeszcze raz, tuż przed tym jak wstał. W jego oczach było zrozumienie, ale też spokój.
Jakby wiedział, że nie był przypadkiem w moim życiu. Że pojawił się wtedy, gdy najbardziej tego potrzebowałam. I choć nikt z nas nie wiedział, co przyniesie poranek, jedno było pewne. Już nic nie będzie takie samo. Świt przyszedł cicho, jakby nie chciał zakłócać tego, co się wydarzyło kilka godzin wcześniej. Światło wlewało się przez szczeliny żaluzji, tworząc na ścianie blade wzory. Siedziałam sama w kuchni z kubkiem zimnej już herbaty, której nawet nie upiłam. On wyszedł bez słowa, ale nie uciekł. Nie było w tym paniki ani wstydu. Tylko cisza i milczące porozumienie. Mój pasierb spał jeszcze, nieświadomy niczego. Wszystko wyglądało jak zwykły poranek po nocnej zabawie. Bałagan w salonie, pozostawione pudełka po pizzy, zapach chipsów i energetyków. Ale we mnie już nic nie było takie samo. Zastanawiałam się, co było prawdziwe. Te słowa, te spojrzenia, te gesty. Czy tylko ja czułam ten ciężar, te głębie? Czy dla niego to była tylko chwila, oderwanie się od rutyny, młodzieńcza ciekawość? Nie znałam odpowiedzi. I może właśnie to bolało najbardziej. Ale mimo braku pewności nie czułam żalu. To, co się wydarzyło, nie było decyzją z impulsu. To była kulminacja czegoś, co we mnie dojrzewało od dawna. Tęsknota, którą latami tłumiłam pod maską obowiązków, roli żony, macochy, tej, która zawsze sobie radzi. Tej nocy nie była żadną z tych osób. Byłam sobą. Po raz pierwszy od dawna. I ktoś mnie zobaczył. Nie wiem, czy jeszcze kiedyś się spotkamy. Może nie. Może to był jeden rozdział zamknięty dokładnie w tej jednej nocy, ale wiem, że zostawił ślad. Coś we mnie pękło, ale nie w złym sensie. Pękło to, co było sztywne, martwe, zapomniane i przez to pęknięcie zaczęło wpadać światło. Mogłam wrócić do codzienności, do listy zakupów, porannej kawy, rozmów o niczym, ale już nie była tą samą osobą. Coś się we mnie obudziło, coś,